Serdecznie zapraszam na bezpłatne webinarium pod nazwą Kalkulator antykryzysowy Tarcza. Webinarium przygotowane jest dla samozatrudnionych, mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Kalkulator to narzędzie do samodzielnej analizy sytuacji Twojej firmy spowodowanej pandemią. Jeśli odpowiesz na pytania tak lub nie, podpowie Ci, o jaką formę pomocy może starać się Twoja firma. Zespół ekspertów stworzył matrycę form wsparcia na podstawie tarczy antykryzysowej 2.0 i przełożył ją na aplikację, która w prosty i intuicyjny sposób pomoże Ci zweryfikować, czy Twoja firma spełnia kryteria do poszczególnych form pomocy. Podpowiemy Ci również, gdzie możesz ubiegać się o pomoc oraz ile masz czasu na wypełnienie formalności i złożenie wniosku. Wskażemy, na co zwrócić uwagę i omówimy najczęściej popełniane błędy. Jakie są korzyści z kalkulatora? Samodzielnie przeprowadzisz analizę sytuacji w swojej firmie i zaoszczędzisz czas. Czekamy na Państwa w czwartek, 7 maja o godzinie 12. Serdecznie zapraszam.